Dzisiaj będziemy grać w Stumble Guys, no, moim nowym epickim skinem, nowymi krokami. Jakimi to były krokami? No, nowymi za darmo 2023. Myślę, że będziemy mieć bugi, no ale no, co ja poradzę. Będziemy musieli się obejść. No. Jestem takim właśnie Glowmanem 2023 z kroczki. Jestem Glowmanem takim. I nawet fajny. Pierwszy raz nim gram. No i co? Ej, co się stało? Chyba przez te bugi, nie bugi, lagi. O, ten gościu też spadł jakoś. Nie wiem, jak to się zdarza, że ludzie tak spadają, bo to mnie trochę denerwuje. Dlatego, że ludzie po prostu za to tam gdzieś wskakują, a nagle ich wywala ze świata albo no. O, spadniemy. I okej, ludzie. Więc mamy tu, mamy 5000 tych klejnocików. No i mamy tu cały sklep. Smoka nie będziemy kupywać. Właśnie ten Glowman jest. Ten epicki. Nie epicki, tylko legenda. I to jest najlepsze. Widzicie? Ten taniec jest najlepszy po prostu. Bardzo pasuje i kroki 2022. Nie, to do niego nie pasuje. A to nie, to nie. Trochę to pasuje, więc to będzie. I zagrajmy sobie w oczekiwanie na graczy. Okej, już wszystko jest. Okej. O, pivot push na sam start. No nieźle, nieźle. Lubię pivot pusha. No ale zrespiłem się tu, więc będzie ciężko. Wszyscy w ogóle mają te kroki, bo są za darmo ludzie. Właściwie dlatego polecam te kroki. Jak nie macie Stumble Guysa, to sobie zainstalujcie szybko, bo ta oferta odejdzie. Więc trzeba szybko instalować. A zrzuciłem takiego typka, ale trzeba szybko instalować. Po prostu was ostrzegam, że trzeba szybko instalować, bo no jak nie instalujesz, to kroki przepadną na zawsze. I będzie problem z tymi krokami. No ale będzie dobrze.
Okej. No będzie dobrze. Będzie dobrze. Smoczek w ogóle taki z nami gra. Smok, no. No, ale nie damy mu zwyciężyć. My zwyciężymy. A nie on. Okej. Spin go round. Lepiej się... Zawsze trzeba iść środkiem, ludzie. O, akurat się zrespiłem na środku. Wszyscy mają te kroki. Nie, jeden typ ma banany, ale no. Wszyscy inni mają te... Nie, ktoś ma tu tańczy. No ale 2023 są teraz bardzo popularne kroczki. No i właśnie mamy bugi. O. No bugi, bugi. Nie. Ludzie, widzicie jakie bugi? A i przez to odpadłem, no. Okej, ludzie, nowa gra. Łączenia. I pewnie znów nas teraz wyrzuci. I nie wyrzuciło, więc <coughs> nie jest dobrze. Okej, no lubię tą mapę. Jakbym miał się przyznać, no ale nie jestem jakimś fanem. Lubię, ale nie fanem. Nie jestem fanem, bo czasem przegrywam i to mnie trochę denerwuje. No i po prostu jest źle wtedy. Ktoś mi tu rzucił banana, więc źle. My tu po barierce sobie pyk. No mamy tu bugi. O nie, ktoś mnie zrzucił. I znowu, i znowu. Okej. Próbujemy to przejść. Nie przejdziemy. No wiem, że nie mogę tracić wiary, ale to prawda. No wiedziałem. Okej. Ale jak mieliście te kroczki za darmo, to kliknijcie suba i oglądajcie wszystkie moje filmiki, jak macie już Glowmana i macie te za darmo kroki. Więc losuje się nam mapa. Ciekawa jaka wyjdzie, ale no normalna może wyjść, no ja nie narzekam. Okej, spin go round. No, chociaż coś fajnego. Na tym akurat miałem bugi, więc niedobrze. Nie no, tu akurat wszyscy mają 2023.
Ja jestem akurat bardzo lubię te kroczki, no ale emotki mi się nie dało zamontować, bo mam inne specjalne. A emotka to ten gościu z okularkami chyba, z okularkami 2023 albo coś takiego. No, ale trudno po prostu zdobyć, mówię wam, Supermana, więc jak chcecie zdobyć Supermana, to będzie malutki. Byłem na mecie. Okej, dokończę to zdanie. Malutki problem, jak chcecie go zdobyć w pierwszym spinie. To mi akurat się, jak już trzy coś specjalnego musiałem trafić, żeby on mi się trafił. On mi się ostatni trafił, ten super guy. Więc dlaczego cały czas na filmikach nim grałem. Ale teraz, no, mam nowego skinka, tego Glowmana i on jest fajny, więc będę nim grać. No tym, na razie, jak nie wyjdzie lepszy skinek, na przykład szkielet coś specjalnego, oj, to będzie fajnie. Ten szkielet coś specjalnego, no, będzie on fajny, bo będzie jak ten smoczek, tylko on, to będą kości jego jakby. Tak. No, Stumble Guys nie jest taki trudny, ludzie, więc możecie w każdej chwili... Jakie ja miałem szczęście, okej. W każdej chwili możecie zainstalować, jest za darmo, ale Glowman nie. Okej. Możesz zdobywać po prostu. Idziemy na pas, pas na emotkę. I to się tak ciągnie, więc nie mogę dalszej historii wam powiedzieć. Nie no, bym go popchnąć. Kevin? Kevin w ostatniej minucie zrobił banana. Nie, tam położył się. Nie no, moja animacja jest super. Fajna, kupujecie tą animację z Glowmanem i 5000, wiecie czego? Tych gemów, klejnotów. Okej. Nie jestem tej mapy fanem, <clears throat> jak mówiłem. No ale lubię, no, nie lubię tej mapy akurat. Chciałbym powiedzieć, że lubię, ale no słabo lubię. Słabo lubię i naprawdę nie, w ogóle nie jestem fanem. W ogóle. Tak. No i buggy. No już na samym początku czerwone autko. No, złe. Nie lubię czerwonych aut. Nawet można powiedzieć.
No. Tak nie lubię, że w ogóle. Nie lubię tych czerwonych, bo one są takie słabiutkie, małe Mercedesy albo coś takiego. No nie lubię, nie jestem fanem, no co mi zrobicie, widzowie. Okej, zrobimy sobie tak, banana wrzucimy do wody, banan się roztopi. Historia życia. <coughs> Przepraszam. Okej, teraz proszę coś dla eliminacji. No. O, super slajd. Akurat ćwiczyłem na początku filmika, więc może nam się udać. Najpierw idziemy tak sobie, tak, żeby nikogo nie walnęło. Na przykład szkieleta teraz walnęło. Teraz Glowmana nie walnie. Teraz ślizg. Teraz tak. Oko Candy Pro. Nie! Candy Candy. Nie. Akasinde Candy Pro. O, o, o. O, o. No, niezbyt dobrze ćwiczyliśmy na początku, więc no, może być problem. Tylko mówię. Może być malutki problemik, bo to jest finał. <gasps> To jest finał. O nie, no widzicie. No. O. Jaką ma fajną animację. Chyba ja też mam. Jakiś Dani. Dani hashtag. Nie, Dani 93345 hashtag. Okej, widzowie, jesteśmy w nowej gierce i zaczynamy. Zobaczymy, co się trafi. No nie, nie lubię tego, nie lubię tego w ogóle. Jak chcecie zdobyć G-Pass, to trzeba, wiecie co, robić geny. Chyba każdy to już wie, bo każdy, nie no, każdy nie, już nie wie, bo nawet nie ma Stumble Guysa. No, rodzice też nie mają, więc. No, Superman idzie po barierce. Naprawdę, jak idziesz po barierce, to jest bardzo niedobrze. No, bo to robi tak, że będzie źle na początku, na końcu. Widzicie, nawet nie ma Supermana. O nie, szłem po barierce i odpadłem. Okej, ludzie, nowa gierka, 32 z 32. Zaczynamy i chcę trafić Block Dasha, bo na tym mam największe triki. Najwięcej na tym ćwiczyłem. Cały czas na tym ćwiczę, na tym niestandardowej grupie. Ćwiczę po prostu cały czas Block Dasha i jestem już taki dobry, że no mogę pokonać innych ludzi, jak chcę, więc jest ok.
Okej, wszyscy tu, co idą, mają chyba 2021 kroki. Co? Na początku się zrespiłem? No ale nie będę stać w miejscu, nie dzisiaj. No bo zawsze stoję w miejscu, jak mi się coś nie udaje i wtedy odpuszczam sobie, ale dzisiaj tak nie będzie. Teraz nowa giera. Proszę, żeby było Block Dash na 36 osób, bo jakby było fajnie. Nie, no to chyba jedna z moich najgorszych mapek. Nie, nie lubię w ogóle. No, czasem przechodzę, nie tak o, zaczynają się lekkie bugi. No, nie tak, że nie lubię, bardzo nie przechodzę nigdy, bo nie lubię. Tylko po prostu przechodzę czasami, ale nie lubię. O, już myślałem. Ej, nawet jestem, bo chciałam powiedzieć, że jestem pierwszy, ale no coś się nie udało, widzowie. Subskrybujcie, bo to jest bezpłatne. Zawsze możecie się namyślić na jedną subskrypcję, bo nie mam żadnych subskrypcji na filmikach. Tylko na shortsach mam. I tu typa popędzamy. O, okej. To tu ludzie będą se prankować z tego rekina i rekin biedny już sobie nie przeszedł. No i no. Glowmanek zawsze tańczy swoją to, co musi. No i idziemy na następny level. Ogólnie to myślę, że nam się trafi block dash albo piłka. Ajajaj, nie lubię tego. Nie. Nie, no, nie, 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 nie lubię. No przechodzę czasami, czasami, ale nie lubię. Rozumiecie, o co chodzi? Że przechodzę, no ludzie mnie popychają. Okej, jest dobrze, bo mnie tak wybija to. Satelita. To jest właśnie jeden trik, że cię wybija satelita po prostu i nie masz już nie. To akurat nie był trik. Więc 2023, okej. Lady a Lady? No fajny nick. Chociaż nie wiem, o co to chodzi.
No, o właśnie o tą emotkę, co Lady a Lady wysłała, to o to mi chodzi, ta była za darmo. Trzeba było jej kupować, ja nie mogę. Ej no. Nie! Dlaczego to mi się nie udaje? No, nie lubię Space Race, dlatego mi się to nie udaje. Ludzie, no, dawajcie suba, żeby mi to nie daliście suba. Nowa giera! Nowa giera! I będziemy dzisiaj nowa giera. Będziemy grać w tę nową gierę. Jak będzie na początek Super Slide, to będę szczęśliwy. Ale Spin Go Round to też lubię. No mówię wam, że nie jestem fanem, ale no lubię bardzo. Jestem fanem tego Block Dasha, bo cały czas trenuję i cały czas mi dobrze idzie. Wszyscy wysyłają tam emotkę za darmo. Chyba jakieś to usunęli se tą emotkę specjalną serduszka, żeby przytulać i po prostu sobie jakąś emotkę dali. No, ale to jest słabe, bo emotka specjalna ci daje coś, a ta emotka inna to nie daje ci niczego. O, więc możemy tu sobie przejść. A ja potrąciłem tego nubka, tego Stumble Guy'a normalnego i po prostu ślizgiem po prostu go sobie zrobiłem. Mógł przejść, ale przez mój ślizg to spadł tam i no, nie przeszedł. A mógł z nami przejść. Szkoda mi go. No ale no, przechodzimy i to jest ważne. O, no, bombardment, bombardment, no. Dobra. No idziemy na początek, bo co innego. Nikt się nie popycha. Mówiłem, nikt się nie popycha. Nikt się... Jest! Przechodzę! Dlaczego 6 z 6, a nie 8 z 8? <coughs> Chociaż już finał. Proszę, podpasz. Nie, no jakiś cannon climb. Mogło mi dać Block Dasha, bo było akurat obok Block Dasha. No jakiś. Twórcy nawet gry chcieli mi dać Block Dasha. No nie.
O, prawie mnie tu kula potrąciła. Pamiętajcie, zostawcie mi suba, proszę. A ja będę pamiętać o wszystkim, kto mi da suba, bo ja mam wyświetlone to, kto mi daje suba. I nawet mogę pozdrowić tego, kto mi da suba. Zrobimy tak, że ktoś mi daje suba, a ja go po prostu pozdrawiam w następnym odcinku, a w następnym odcinku inni mi dają inni. No i wtedy będę ich pozdrawiać, no i będziecie komentować, w jakim kraju jesteście. No i wtedy to tak się da. No. Subskrybujcie, zawsze jest free, czyli wolny subskrypcji. No, a my zaczynamy nową grę. Atena chyba już się nie dostanie przeze mnie. No diabełku, przeszkadzasz mi. No idź se. Kto szybszy, ja czy diabełek? Nie no, diabełek mi przeszkodził i to się nie liczy. Atena nawet chyba mi przeszkodziła. Nie no, Atena nie. Atena nie jest taka. Nie no, przekroczyło mnie. Ludzie! I nowa giera. No, tamta giera nie była taka fajna, więc... No, z diabełkiem to akurat nie była w ogóle. No, ja szedłem jak wszyscy, a ten diabełek mi po prostu przeszkodził. A my sny. Nie no, wszyscy te 2023, ja nie wiem, co się dzieje. Okej, ja chyba na razie 11. O! Nie? Nie! Tak, tak. Nie! Tak! Nie! Okej, tamta rundka to w ogóle niedobro. No ale no. Ech, teraz co będziemy grać? Proszę, coś dobrego, fajnego, mocnego.
O nie, Humble Stumble się powtórzył. Jeden. Dlaczego akurat na tyle jesteśmy? Na tyle jest zawsze najgorzej. To zawsze jak robisz na ściankę puncha, to wtedy jest dobrze. No ała! Nie! Tak, dobrze. Nie, nie. Nie, prawie spadłem. No i spadłem. Nie no, dlaczego mi tak słabo idzie? Okej, widzowie, zaczynamy nową grę i nie pójdzie nam tak jak w tamto i przed tamto. Humble Stumble. Proszę coś innego. Ale otwórz, no fajna giera. Potwierdzam, że to może być na pierwszy. Ale dlaczego tak daleko? No, na tyle i na samym rogu. To jest przepowiednia, że będę ostatni. No ale nie, bo potrąciłem trochę ludzi. No i będzie wszystko dobrze. Królka potrąciłem. Jak to brzmi, potrąciłem królka. Ej, jestem pierwszy, zapowiada się. Fajna gra. A! O, jak zrobiłem save. No i co myślisz? No chodźże! Twoja wina, jak nie przejdziesz. Tak, przejdziesz, proszę, typul, zrób to dla mnie. Naprawdę? Naprawdę, czy ten typo zrobił? No nie mogę. No źle zrobił, źle. No ale co mogę poradzić? Nic. Humble Stumble. No cały czas chcę, to mi daje Humble Stumble, cały czas mi daje na tył. Tył, ludzie, dlaczego? Okej, dobrze. Dobrze wylądowałem. Jakiś wilcek, który nie jest dobry w Stumble Guysa. No i co? Zresp mnie na początku. Nie. Nie no, ja mam takie bugi, ludzie. Chyba widzicie te bugi. Ajaj. No. Dziękuję za oglądanie i zobaczymy się w następnym odcinku. Może będę nagrywać w Amogus i takie inne rzeczy, bo już nagrałem jeden filmik, możecie zawsze zobaczyć, jak nagrałem. Może następny filmik zrobię dzisiaj. Albo może jutro. Nie no, jutro nie robię, ale no. Trzymajcie się, pa.